Online, no i się zaczęło. Cały czas byłem właśnie zapraszany na sesję, dostawałem albo wyzwiska, albo gitarę na plecy, respy cargo plane'ów, żeby mi skraszować grę, albo się
Biedny Bachus, gitarę dostał.
w ogóle nie pieprzyli w tańcu i od razu dostali crash bez żadnych właśnie zabaw.
<laughs>
Nie mogłem kompletnie nagrywać e, materiałów z nowej aktualizacji, a dopiero za kilka dni dowiaduję się, że zniszczyłem live'a Evronowi.
Współczujemy ci, no.
Co jest? Ty, zabiłem typa i się zrespił na nim drugi.
Ale co mnie to obchodzi, no? Chuj, no. Ten materiał jest mało konkretny, widzowie. Naprawdę. To się ciężko ogląda. Co mnie obchodzi jakiś live Evrona, no?
Ładnie, ładnie.
Co jest?
Ktoś zginął?
Zginął?
To jest?
Twój prezes rezygnuje. Nie.
Twój prezes rezygnuje?
Komuś skraszował gierkę.
Na naszym prezesem jest.
Kogo, kogoś wywaliło.
Kogoś wywaliło, no.
A, bo tu pewnie też Fox za tym stałeś, tak?
Co jest?
Halo, Evron?
Bo tu widzę, że ktoś Bachus pisze, no to wiadomo, że ktoś się pod niego podszywa i Bachus twierdzi, że to, że to ty, Fox, tak? A, dobra, czyli y, Fox robił ze mną napad i robił mi serwer w Minecrafcie, więc to moja wina. Tak.
Mi wywalili z sesji, co jest w ogóle? <laughs> Jakiś Bachuś mi spamuje jakimiś rzeczami.
O,
O.
To jest ten cheat? Serio? <laughs> Ja pierdzielę. Bachuś, ja nie dostanę bana, jak piszesz takie rzeczy. Ej, serio jakiś chłop może wysłapować z sesji, tak ta gra teraz działa?
Bachu, zmień tytuł tego filmu, no chyba że zaraz przyjdziemy do jakichś konkretów, ale na razie ich tak nie ma. Ale może zmień ten tytuł Wigiplay na Fox Dash.
I chłop jeszcze mi wysłapować jakimiś tymi.
<laughs> Ale dobra, ja rozumiem, no kurde, drama nie byłaby taka zajebista, jakby, jakby, nie wiem, w tytule byłoby napisane Fox Dash, a nie jakiś geek youtubera, także.
Nie gadaj, że tak można zrobić teraz w tej grze.